Na trzy dni przed Świętem Niepodległości odbył się marsz Razem przeciwko nacjonalizmowi. Próbowaliśmy porozmawiać z uczestnikami i organizatorami Antify. Okazali się mało gościnni.
Pana. Nie, ja jestem osobą, którą stoi tutaj w tłumie i bardzo by was prosiła, żeby panowie bardzo uprzejmie odsunęli się troszkę od tego tłumu, ponieważ działają panowie w skrajnie prawicowej telewizji.
Agresywni lewacy uniemożliwiali nam zadawanie pytań i grozili pobiciem. Policja stojąca trzy metry dalej nie reagowała. Jedynym uczestnikiem Antify, z którym udało się nam porozmawiać, był poseł Andrzej Rozenek. Warszawa wolna od faszyzmu! Podkreślił, że marsz odbywa się nieprzypadkowo na kilka dni przed Marszem Niepodległości, w którym uczestniczą agresywni faszyści.
Zniszczenie miasta, demolowanie miasta, palenie wozów transmisyjnych, palenie samochodów to nie jest patriotyzm. Tu są prawdziwi patrioci.
W marszu uczestniczyło kilkaset osób. Ubrani na czarno, większość zamaskowana.
Nie chcemy
A tylko czemu jesteście wszyscy jednolicie ubrani? Nie jestem jednolicie. Nie? Tutaj z wami można chwileczkę porozmawiać? Cześć.
Nie.
Nie, dzięki. Jak myślisz, czemu wszyscy są tak samo ubrani?
Nie wiem, nie wiem.
Czarną bluzę założyłeś.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie, nie, dziękuję.
My nie mamy nic do ukrycia, natomiast oni i tak to
Miało być spokojnie i radośnie.
Ci ludzie, którzy tutaj są, na pewno nie przyszli tutaj zrobić zadymę, tylko przyszli zrobić y, demonstrację przeciwko faszyzmowi.
Ale jeszcze przed wymarszem policja musiała zareagować. Antifę ochraniało ponad stu funkcjonariuszy. Większość skandowanych haseł wymierzona była w środowiska Młodzieży Wszechpolskiej, czyli Ruchu Narodowego. Jak co roku Antifa zapowiada na swojej oficjalnej stronie fizyczną konfrontację z prawicowymi szumowinami. Co roku jedenastego listopada tylko w tym celu przychodzą na Marsz Niepodległości. Dwa lata temu w siedzibie krytyki politycznej policja znalazła pałki, kastety i gaz łzawiący.
Pan sobie porówna zdjęcia tego, co przywożą kibole, których wy lansujecie na dowolną akcję, i jeden kastecik, który jest na tym zdjęciu.
Mamy do wyboru być, no, być rozpoznawalni i, i liczyć się z tym, że zostaniemy fizycznie zaatakowani przez neofaszystów.
Ale dzisiejszy marsz pokazał, że siłowa rozprawa z narodowcami to naczelna idea tego środowiska.
O N R to zbiór zer! O N R to zbiór zer!
Marsz przyszedł obejrzeć sympatyzujący ze środowiskiem narodowym licealista Konrad Smuniewski.
My odpowiadamy tylko i wyłącznie e, po pokojowo, ewentualnie czasem stosujemy prewencję bądź e, odpowiadamy obroną.
Zupełnie Czy ja, ja tylko wchodzę panu w słowo.
Tak, tak, no właśnie słyszę, ale ponieważ tak y, dość y, emocjonalnie, to dlatego podszedłem z mikrofonem. To znaczy co? Co uważasz?
Kur... jego mać, pierdolę, jać to wszystko, pierdolić, kurwa, ja pierdolę, jać, po prostu kurwa, ja pierdolę. Puśćcie w to w telewizji.
I to właśnie, dokładnie to jest ten sam poziom, który oni reprezentują. To jest poziom dna i nic więcej, to jest poziom mułu.
Dobrze się stało, że lewacy z Antify nie organizują swojego marszu jedenastego listopada. Święto Niepodległości na pewno nie jest ich świętem.